Dzień dobry, witamy na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym ogłoszonym przez gminę Żerków na przebudowę drogi gminnej w miejscowości Dobieszczyzna. Przetarg został ogłoszony dnia piętnastego kwietnia. Informujemy, że zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację zadania trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych brutto. W postępowaniu wpłynęło, wpłynęło siedem ofert i będziemy je otwierać według kolejności wpływu. Otwieram ofertę numer jeden. Oferta numer jeden. Przedsiębiorstwo budowlane Ambud spółka z o o, ulica Zofii Urbanowskiej osiem, sześćdziesiąt dwa pięćset Konin. Cena ofertowa netto dwieście trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych i dwadzieścia groszy. Cena ofertowa brutto dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Otwieram ofertę numer dwa. Oferta numer dwa. Przedsiębiorstwo usługowo-budowlane Brukpol spółka cywilna, Strzelce Wielkie osiemdziesiąt jeden C, sześćdziesiąt trzy osiemset dwadzieścia Piaski. Cena ofertowa netto dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy złote i pięćdziesiąt groszy. Cena ofertowa brutto trzysta dwadzieścia cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Otwieram ofertę numer trzy. Kompleksowa obsługa firm Kadro Anna Go-, Kołata, Plac P O W w skrócie, nie wiem co to oznacza, dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt dwa czterysta dziesięć Zagórów. Cena ofertowa netto dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta trzydzieści złotych i siedemdziesiąt osiem groszy. Cena ofertowa brutto trzysta pięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta trzydzieści sześć złotych i osiemdziesiąt sześć groszy. E, Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy.
Otwieram ofertę numer cztery. Oferta numer cztery. Przedsiębiorstwo Budowlano-Handlowe Marzyński, spółka z o o, spółka komandytowa, ulica Przemysłowa dwa, sześćdziesiąt trzy dwieście Jarocin. Cena ofertowa netto dwieście czterdzieści tysięcy trzy złote i czterdzieści jeden groszy. Cena ofertowa brutto dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście cztery złote i dziewiętnaście groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Otwieram ofertę numer pięć. Woreczki, woreczki. Oferta numer pięć. Przedsiębiorstwo Robót Drogowych Drobud, spółka akcyjna, Golina, ulica Asfaltowa jeden, sześćdziesiąt trzy dwieście Jarocin. Cena ofertowa netto dwieście dwadzieścia siedem tysięcy sto sześćdziesiąt złotych i siedemdziesiąt dwa grosze. Cena ofertowa brutto dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta siedem złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Otwieram ofertę numer sześć. Oferta numer sześć. Zakład Robót Wielobranżowych Kubiaczyk, spółka komandytowa, Kokoszki dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt dwa trzysta trzydzieści Nekla. Cena ofertowa netto dwieście dwa tysiące czterysta cztery złote i osiemdziesiąt groszy. Cena ofertowa brutto dwieście czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Otwieram ofertę numer siedem.
Oferta numer siedem. Brukarstwo usługowe Waldbruk, Waldemar Walczyk. I adres, to jest ta sama nazwa wpisana. Żółków trzydzieści C, sześćdziesiąt trzy dwieście dziesięć Żerków. Cena ofertowa netto sto siedemdziesiąt osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery złote i dwadzieścia dziewięć groszy. Cena ofertowa brutto dwieście dziewiętnaście tysięcy sześćset trzydzieści cztery złote i osiem groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. To wszystko. Komisja przystąpi do prac. Dziękujemy za uwagę.